I przechodzę tym razem do spotkania Rakowa Częstochowa z MŠK Žilina. Zespół Rakowa 3-0 pokonał zespół ze Słowacji. Bardzo pewne zwycięstwo Rakowa. Bardzo, bardzo pewne. Pierwsza połowa no niewiele zwiastowała, że Raków może wygrać tak wysoko, bo pierwsza połowa była wyrównana. Pierwsza połowa była interesująca i jednocześnie nie było widać przewagi Rakowa. Powiem więcej, przewagę mieli Słowacy. Przewagę miał zespół Żiliny. Miał dwie kapitalne okazje, które nawiasem mówiąc powinien strzelić gola, no powinien dwie bramki strzelić. Najpierw w dogodnej sytuacji nie trafił Gini, a później Duliś zamiast strzelać, to wolał podać do Adanga, ale... A nie, Faszko uderzył, ale niecelnie w dogodnej sytuacji. I tutaj tak to trzeba powiedzieć, że to Żilina była tym zespołem lepszym w tej pierwszej połowie od Rakowa. I no tak to już jest już w rzeczywistości. Ale druga połowa to już dominacja drużyny Rakowa. 21-0. To w ogóle mówi samo za siebie. 21-0 w strzałach ogólnych, 8-0 w strzałach celnych. To się nazywa dominacja. To totalna dominacja Rakowa. Raków strzelił pierwszego gola, Oskar Repka na początku drugiej połowy wykorzystał zamieszanie pod bramką i strzelił na 1-0. Później Jonathan Braut-Brunes strzelił gola, ręką zagrał gracz Żiliny i był z tego rzut karny. Tak jak się okazało po powtórkach, rzut karny był. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. A ja po prostu wiem, że była to słuszna decyzja sędziego o podyktowaniu rzutu karnego. Jonathan Braut-Brunes strzelił gola. Później czerwona kartka Binalika 5 minut po strzeleniu bramki przez Raków. I Diaby Fadiga, Lamin Diaby Fadiga przyszedł z Jagiellonii, 27 meczów dla Jagiellonii, 3 gole. Teraz zaliczył występ w ekipie Rakowa i strzelił bramkę premierową dla ekipy Medalików. Więc no tak to już się zaczyna przygoda z nowym klubem francuskiego napastnika. I Raków wygrał ten mecz 3-0. I powiem wam tak, drodzy widzowie, jak oceniacie to spotkanie Rakowa Częstochowa z MŠK Żilina? Dajcie sugestie w komentarzach, a chętnie się z nią zapoznam. A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sportowym Okiem Piotra. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!